Z młodzieży w wieku czternaście osiemnaście lat, a często młodszych, formowano oddziały junackie. Wielu z nich po ukończeniu kursów i pełnoletności trafiało w szeregi drugiego korpusu, obficie zraszając krwią włoską ziemię w dalekiej drodze do wolnej Polski. Żołnierz polski walczył na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Od libijskich piasków pod Tobrukiem do norweskich śniegów Narwiku, od łąk Normandii po białoruskie bagna pod Leninem. Okręty pod polską banderą pływały od arktycznych konwojów do Murmańska, przez ocean po Morze Śródziemne. Lotnicy walczyli we Francji, bronili Anglii i bombardowali Niemcy. Już jesienią trzydziestego dziewiątego roku na ziemiach wcielonych do Związku Sowieckiego powstawały pierwsze oddziały partyzanckie prowadzące walkę z okupantem. W centralnej Polsce, za wyjątkiem oddziału majora Hubala, oddziały takie zaczęły powstawać od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Polskie podziemie było największym w Europie, a liczba żołnierzy Armii Krajowej, batalionów chłopskich czy Narodowych Sił Zbrojnych dochodziła do blisko siedmiuset tysięcy. Olbrzymią rolę odgrywali wyszkoleni na Wyspach Brytyjskich cichociemni. Mający marginalne poparcie komuniści rekrutowali do oddziałów Gwardii i Armii Ludowej bandy rabunkowe, które siały terror wśród ludności cywilnej, jak na przykład oddział G L W Izraela Eisenmana. W wyniku akcji N S Z pojmanych bandytów rozstrzelano. Wielokrotnie oddziały N S Z, szczególnie Brygady Świętokrzyskiej, oczyszczały teren z bandytów, komunistycznych kolaborantów czy sowieckich spadochroniarzy.